Tam szybko, chodź.
A. Czekaj, a damy radę jeszcze to?
Nagrywam.
Witajcie w tym nowym pięknym dniu. I dzisiaj zaczynamy. W zasadzie powinien się przywitać. Witajcie w tym nowym pięknym dniu, dlatego że jesteśmy w górach. Ale nie jesteśmy w Polsce. Mariusz wziął mapkę. Gdzie ty mnie zaprosiłeś? Powiedz.
Na Chopok. Dalej i w prawo.
Czyli, a, poczekaj, bo to jest wysokość, czy tu jest, mamy 1111, to jest długość chyba zjazdu, tak? Ale gdzie my jesteśmy w ogóle? Na Słowacji i Chopok.
Jasne.
I gdzie my jesteśmy? Czekaj. O, Brchiska to? Nie, tak.
I w prawo, i tu. Tu musimy wjechać albo tutaj, albo tym, w prawo.
Dobrze, bo chcemy wjechać na 2024 metry. Wow. Ja jej, wiesz co? Nie czuję się, wiesz, nie mam... Pierdziele. Fatalnie mi się jeździ. Fatalnie mi się jeździ. Taki zmęczony, wiesz. Zmęczony jestem.
Też jestem zmęczony, drętwy na razie, ale to jak słuchajcie, zjedziemy, ale słuchajcie, zjedziemy, to nam się trochę ten. Dobra, słuchajcie, tam jest w prawo.
Strasznie drętwy.
I widzicie tą drogę?
Ja pierdzielę. Ja cię. Ja. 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 O, ja pierdzielę.
Katastrofa. Jak mi się nie chce jeździć. Nawet po... No masakra.
Ale ciężko w ogóle w tym wiosku, w tym
Nie, trasa jest świetna, świetna jest tutaj. Trasa jest bardzo fajna, zero mult. Yeah. Mamy dylemat, bo w ogóle chcemy wjechać tam na samą górę. I jest tutaj ta kolejka, którą wyciąg krzesełkowy, który teraz został uruchomiony, ale tam po prostu strasznie wieje. I teraz...
Nie, nie można wjechać w tym
Że co, nie można?
Nie, bo ktoś zjeżdża.
A tam jest wyciąg, jaki to jest?
Gondola.
A tam jest gondola. I chcemy się tam dotrzeć, chcemy. Tylko żeby tam dotrzeć, to trzeba tutaj tym... Tutaj się czeka na jakąś, nie wiem, przeprawę, jakaś kolejka. A, dobra. Stąd kolejka idzie tam. I widzisz, i taką gondolką będziemy po prostu jechać. Tylko tu jest po prostu kolejka duża.
Zamknięte.
Zamknięte. My teraz przejdziemy tą wózkiem na szynach tutaj, tu i wjedziemy
No. Do samej góry, gdzie jest zamknięte. Ja zdajecie sobie sprawę, że się pakuje.
Dobrze, jedziemy, dawaj. Warunki będą ekstremalne. Chciałem, żebyś widoki Mariusz pokazał. W ogóle mnie Mariusz zaprosił, powiedział, że będzie świetne warunki. Jedziemy na Słowację, na weekend, wolne od piłki, bezwiecznie, piękna pogoda, 2024 metry. Na taką wysokość w tej chwili wjeżdżamy. Tylko że po prostu tutaj strasznie wieje. Znaczy w środku nie, wszystko jest okej. Największy problem jest to, że mieliśmy spotkanie rodzinne i skończyliśmy je po czwartej godzinie. I to wydaje mi się, że jest największy problem, bo jeszcze po prostu się nie obudziłem do końca. No ale jakoś damy radę. No i mamy od razu ostrzeżenie, że zjeżdżanie na własną odpowiedzialność. O kurczę.
No chyba, że wjedziemy z powrotem, tak? Emi, a może na południe i z powrotem wjedziemy?
Ale słuchaj, według mnie to ja bym się stąd w ogóle, wiesz, zjechać i...
Ja nie chcę dwa razy wjechać.
I co?
Ja nie jadę. Dlatego, że słuchaj, ja nie mogę kurwa wiatr po prostu przewraca, a to dopiero zjechać. Mogę ustać, a to dopiero jechać.
Ja też się boję trochę.
Ja tu jest odcinek długi, nie?
<laughs> No właśnie o to chodzi, że jest długi. Więc to będzie wiało.
Nawet brzucha nie widać.
Marzniemy!
A wy jesteście w stanie jechać?
No powoli, tak?
To będziemy bardzo, bardzo wolno. Dawaj, Emi, chodź.
Dobra, to wyjedźcie pierwsi, bo ja chcę coś widzieć.
No tak.
Kurde, nic nie widać. Nic nie widać. Lód jest, no nie? Wiesz, straciłem kontrolę. Lód. I nie widziałem, gdzie lecę. Czy lecę, czy co?
Masz kijek? O!
Nie wiem, czy to twój, ale jak
Mój, wykrzywiony. Poczekaj, ja może tylko, żeby się ewentualnie nie zepsuł. Teraz ja dam radę. Tak. Zapieraj się, bo możesz zjechać.
Kurde! Kije. Dobra, całe szczęście, że warunki są po prostu tragiczne, co, Mariusz?
No wieje. Je grad.
Ja powiem szczerze, wymiękam strasznie. Było mi ciężko, dwa razy upadłem. A najgorsze to jest to, że teraz już jakby w ogóle nic nie widać. Generalnie jest nic nie widać. Fatalne warunki. I nie wiesz, czy ktoś wpadnie na ciebie, czy też nie, czy też ja wpadnę. Dobrze, że to jest. Że był jakiś tam, nie wiem, ile nam jeszcze zostało do zjazdu, ale tragicznie. Bolą mi mięśnie.
1/3 przejechali.
I po prostu czuję się, wyobrażam, to jest takie małe, myślę, wyobrażenie Himalaistów, że takie warunki po prostu... I miałem wrażenie, że człowiek może się nieraz poddać. Że po prostu może się poddać, bo jest zmęczony, już nie wiem, nie czuję tego śniegu. Jak się raz, drugi raz przewróciłem i zsuwałem się, to łapałem się kijkiem.
Dlatego nie można się rozłączyć. O właśnie wypadek.
No nie można.
Trzeba chodzić razem.
O. Słuchaj, generalnie ja przyznam szczerze, wymiękłem. Po prostu wymiękłem. Masakra. Masakra. Dobrze, nie, gdyby nie było tutaj tej stacji, ja nie wiem, czy ja bym dał radę. Gdyby tutaj nie było, ja tylko chciałem zejść, zjechać. Ale zejść, nie zejdziesz, tak? Na nartach, nie, zdejmując je i schodząc. No można, tak? Tam jest w ogóle po drugiej stronie ta dziewczynka, ona się przewracała tutaj później, zapłakana jest teraz, bo naprawdę było ciężko, no. Jeszcze bez kijków to tam no, ciężko było. Też z tymi dzieciakami, że się wybrali, tak, prawda? <laughs> Ja nie jestem nie lepszy, no nie? Przypuszczam, że największym błędem, jaki popełniłem, to to, że nie założyłem gogli. To są mojej chrześnicy Michaliny gogle. Ja nie jeżdżę w goglach i myślałem, że sobie poradzę po prostu, wiesz, bez problemu, nie? Ale myślę, że to był właśnie bardzo duży błąd. Trwa dyskusja, którędy pojechać. Bo tak, my zjechaliśmy tutaj, tędy, ale jest słabsza jest łatwiejsza trasa, niebieska, tutaj, z boku. Już jest lepiej, bo przynajmniej widać. Coś widać. Dobra, a gdzie tutaj jest ten 5A? Tutaj? Ja nie mogę jechać. Ja psychicznie słabo. Serio, nawet tutaj zobacz.
Ja nie mogę zjeżdżać. Ja nie mogę, no. Muszę zdjąć gogle, bo jakoś... Kurde, nie wiem, czy jest lepiej, czy gorzej. W tych goglach. No nie mogę jechać. No nie mogę jechać. Nie wiem, co jest grane. Nogi mi nie chcą, nogi mi nie pracują. Nie chce mi się tutaj... Nie mogę, no po prostu nie mogę jechać. Nie mogę zjechać. Ja nie mogę jechać. Nie mogę, po prostu nie mogę jechać. Rozumiesz to? Nie mogę, nie skręcać. Tutaj. Nie mogę jechać. Nie wiem, co jest grane. No, nie mam koncentracji. Ja nawet teraz, jak jadę na płasko, to czuję się taki, że nie czuję tej trasy. Nie czuję tych nart. Te góry są z tyłu, już zjechałem, ale po prostu nigdy tak się nie czułem. I faktycznie, jeżeli osoby napiszą, że trzeba chodzić wcześniej i spać, to jest prawda. Myślę, że to jest ten powód, że siedzieliśmy za długo. Po prostu nie miałem koncentracji. Moje te mięśnie właśnie nóg. Trzymaj prosto.
O, nie, no trzymałam, ale nie chcę, bo nie widać wtedy gór, tylko widać hotel.
O, tak. Ale to nie ma być widać. No ty.
A, dobra, ale chciałam też, żeby góry było.
A tam góry, tam góry.
Chciałam zasłonić ten hotel brzydki.
Co?
Chciałam zasłonić ten brzydki hotel. A musisz być po środku, nie możesz być z boku?
Mogę być z boku, no.
Dobra, nie, dobra, będę tak trzymała, będzie widać z tyłu tą, o.
Dobra. Po prostu nie potrafiłem się skoncentrować. Nigdy tak w życiu nie miałem. To nie jest wina ani nart, ani czegokolwiek innego, tych gogli. Po prostu nie wiem, jak to opisać. Ktoś, kto nie ma czegoś takiego, to pewnie trudno to sobie wyobrazić. Po prostu nie byłem skoncentrowany. Nie potrafiłem się skoncentrować. Później jak zaliczyłem jeden upadek, później drugi upadek, to już po prostu psychicznie było mi ciężko. No nie jeszcze ten wiatr wiejący, nie wiem, ile on tam wiał. Mariusz mówi, że z 80 na godzinę. Ale naprawdę bardzo mocno wiało. Nie wiem, czy to w ogóle będzie na filmach widoczne, czy też nie. Pierwszy raz coś takiego przeżyłem, ale pierwszy raz przeżyłem coś takiego, że tak po prostu psychicznie byłem w fatalnej dyspozycji. Wiem jedno, nigdy więcej w życiu, to było pierwszy raz i po raz ostatni siedzę długo <laughs> przed wyjazdem na narty. Siedzę długo w nocy, o to chodzi, no nie?
Tragedia. Ale przeżyłem, o. Przeżyliśmy w zasadzie, tak? Bo każdy z nas się jakoś tam... Ty też, Emilka, tak? Toczyłaś wojnę.
No myślałam, że już zginiemy, ale się udało.
Myślałaś, że co, że jak lawina spadnie?
No już miałam czarne myśli.
Tak? Że...
No jak nic nie widziałam.
A wiatr cię spychał?
Bardzo, bardzo. Nie musiałam w ogóle nic robić, żeby jechać, po prostu wiatr mnie sam spychał.
Dla mnie pomidorówka. Dziękuję. A ty co masz? A, jak ty masz ładnie. Bryndza. Teraz czas na drugie, czyli tutaj jest schabowy z ziemniaczkami, z frytkami, a Mariusz ma barbecue, żeberka i ziemniaczki. A ja mam... Co ja mam? Makaron z pomidorkami, z krewetkami, proszę nie podpowiadać, z krewetkami i z serem. Proszę nie podpowiadać.